Sły- słyszę strzały, Fisher. Wszystko w porządku?
Te hałasy dochodzą z przodu, Lambert. Ale gdy myślę o partyzantach, to na myśl przychodzi mi Kałasznikow.
To znaczy?
Dostatecznie często strzelano do mnie z tej broni, żebym mógł powiedzieć, że to nie jest A K.
Rozumiem. Sprawdź, czy nie mają przypadkiem jakiegoś niezwykłego wyposażenia i informuj nas na bieżąco.
Tam są jakieś jaskinie. Słyszałem, że z tych starych jaskiń korzystali kiedyś przemytnicy. Tak, na dole pełno jest sekretnych przejść.
Chyba miałeś rację, jeśli chodzi o ten sprzęt, Sam.
Tak. Mają tu niezły zapas ultranowoczesnych zabawek.
Spróbuj się dowiedzieć, skąd je wzięli. Sprawdź, czy na skrzyniach są kody S S C C i przeskanuj je swoim E E V. Kod przesyłki wskazuje, że jest to jedna z pięciu skrzyń. Znajdź pozostałe cztery.
Postaram się.
Nie sądzisz, że ma już dość?
Będzie miał dość, gdy przestanie gadać.
Gadać? Madre de Dios. Już od godziny nie jest w stanie mówić.
Może udawać.
Jezu.
Si, założę się, że udaje.
Udaje. Jego język wygląda jak kawał węgla z mózgu.
Dość! Daj mi więcej mocy, Saul.
Jest już na maksimum.
Co?
Mam przynieść następny akumulator?
Hehe, co powiesz, amigo? Chcesz kolejny akumulator? He? He? Chwila, on...
Jego uszy dymią.
Chyba się poszygam.
Chyba nie żyje.
Hmm. Jest tylko jeden sposób, żeby się upewnić.
Ach, idę na spacer.
To chyba nie wygląda najlepiej, Fisher.
Co to było?
Nie chodzi o wygląd.
Nie, to chyba nic takiego.
Powinieneś to powąchać.
Na pewno jest martwy?
Bardziej niż Elvis.
W porządku, zostaw zwłoki. Wciąż musimy odzyskać ewentualne informacje, które zdobyli podczas przesłuchania. Grim do ciebie zadzwoni.
Sam tu Grim. Musimy dopilnować, aby nic, co Morgenholt mógł im powiedzieć o algorytmach Massa, nigdy nie opuściło tego miejsca.
Dobrze.
Wykryłam łącze bezprzewodowe technika, który wyszedł z pomieszczenia, zanim ty do niego wszedłeś.
Będę więc musiał odzyskać dane, które mógł wysłać na serwer.
Dokładnie.
Wygląda na to, że partyzanci nie zdołali się tutaj porządnie zadomowić. Raczej mało prawdopodobne, by zdołali zainstalować jakikolwiek system alarmowy.
To dobrze, już.
Ej, teraz na pewno będzie padać.
Lepiej się zbieraj. Czy łódź odpłynęła bez problemów? To już czwarta z pięciu skrzyń, Sam. Nie przegap ostatniej. Ilu ludzi z nimi popłynęło?
Lacerda. I zabrał ze sobą jeszcze czterech innych.
Hmm. Będziesz w stanie trzymać straż bez czterech ludzi?
Nikt się koło mnie nie przedostanie, ser.
Wydaje mi się, że to stanowi potwierdzenie, Fisher.
Tak, wygląda na to, że laserdy już od dawna tu nie ma.
Zobaczymy, czy uda nam się go wyśledzić przez Echelon. Na razie możesz się nim nie przejmować. Będziemy cię informować na bieżąco.
Szkoda, że są chmury.
Dlaczego?
Podobno jesteśmy na odpowiedniej szerokości geograficznej, aby widzieć, jak szczątki ponownie wchodzą w atmosferę.
Szczątki? Jakie znów szczątki? O czym ty mówisz?
Madre de Dios, nic nie słyszałeś? Szczątki Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Był wypadek. Stracili łączność radiową, a zniszczenia są poważne. Dziś wieczorem spodziewany jest deszcz szczątków.
Hmm. Duma. Naszym błędem jest duma. Porzucili swoje miejsce i ruszyli na podbój nieba.
Zaś on, wszechmogący, cisnął z nieba płomienie, które będą dla silnych wezwaniem do broni.
Ech, a mnie się wydawało, że to ja jestem dyletantem.
Różnica między rewolucjonistami a terrorystami tkwi w wykształceniu.
Czytałeś gazety?
Nie. O co chodzi?
O, o Hernandeza.
Hernandeza? Nie. Odniósł kontuzję?
Gorzej.
Umarł?
Gorzej! Sprzedali go do klubu piłkarskiego Melgar.
Sprzedany? Niemożliwe! Nie! Nie będę tego słuchał!
To prawda, przysięgam.
To właśnie serwer, na który technik przesłał pliki z przesłuchania. Musisz się na niego zalogować. Dobra robota, Sam. To załatwia sprawę ewentualnych informacji, jakie mógł im ujawnić Morgenholt.
Nie będą się zastanawiać, co się z nim stało?
Łatwo sprawimy, że twoja niewielka ingerencja będzie wyglądać na błąd alokacji pamięci. Nie przejmuj się. Dajemy ci najlepsze narzędzia.
Wyglądasz na zaniepokojonego.
Dobra robota, Fisher. Jeżeli uda nam się przeanalizować dane, które zebrałeś ze skrzyń, to mnóstwo ludzi będzie miało dzięki temu bardziej bezpieczną pracę.
Jak to się dzieje, że nikt nigdy nie robi nic, żeby moja praca była bardziej bezpieczna?
Jeżeli chcesz, żebym zatrudnił dodatkowych analityków, którzy będą dla ciebie interpretować zgromadzone dane, to nie widzę problemu.
Myślę, że zagrożenie nie jest jednak tak poważne.
Napraw bramę, zamknij bramę, otwórz bramę, a teraz się jeszcze zepsuj bramę.
Nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy. Synchronizowali swój ogień z błyskawicami. Ciała padały w ciemności. Z każdą błyskawicą było coraz więcej trupów.
Najlepiej przeżyłeś.
Zostawili trochę tych dzieci. Nie, Americano nie są rzeźnikami, ale od tamtej nocy boi się błyskawic.
Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy. Odbiór. Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy. Odbiór. Towar odebrany, Maria Narcisa. Wszystko się zgadza.
Maria Narcissa.
Mam nadzieję, że nie próbujesz mnie wrobić w kolejną randkę w ciemno.
Maria Narcissa to łódź.
Tak samo jak ostatnia krypa, z którą mnie umówiłaś.
Fisher!
Przepraszam.
Maria Narcissa to statek handlowy. Jego armatorem jest Celestina I N C, portugalska firma spedycyjna, zarejestrowana na Filipinach. Zajmuje się frachtem przez Pacyfik. Brakuje tu mnóstwa informacji.
Brzmi podejrzanie.
Wygląda na to, że jednak znów wyślę cię na randkę.
Nie mogę się doczekać, żeby ich poznać.
Fisher, zrealizowałeś główne wytyczne. Możemy cię ewakuować, gdy Tylko będziesz gotów. Musisz dać sygnał, aby śmigłowiec podniósł cię z dachu latarni morskiej. Najpierw jednak musisz wyłączyć reflektor.
Tak zrobię. Ciemno.